Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Maikelb jest ze mną. Ale zjebałeś.
Co?
Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Maikelb. Witam was w dosyć nietypowym filmie, ponieważ wraz z Quandim postanowiliśmy, że zagramy sobie oczywiście duo na naszych kontach i spotkaliśmy, moi drodzy, pro playera. Wunder się nazywa i, moi drodzy, dzisiaj będzie gierka na niesamowitego G2 playera. Jest oczywiście ze mną wspomniany Quandi i przypominam, że ta gierka jest z kont, które praktycznie, jakby to powiedzieć, postaraliśmy się tak mniej więcej z Quandim, że wpadniemy na pomysł, że razem będziemy grali regularnie na jednym koncie na transmisjach i co jakiś czas jakiś film sobie wrzucimy. No i to jest idealna okazja, ponieważ jak widzicie Wunder w enemy, to trzeba po prostu to nagrać. Zobaczymy, jak ten cały gameplay pójdzie. Mamy dosyć takiego nietypowego secika na supporcie i myślę, że będzie to dosyć ciekawe widowisko. Jak mam być szczery, oczywiście wiadomo, na takim pierwszych rankedach na koncie w duo queue postanowiłem, że zagram sobie mainem. Akurat tu jest Ninja Rammus, także zagramy sobie oczywiście tym moim ukochanym dawnym mainem. Standardowo zaczniemy sobie od reda i lecimy dalej. Jeśli chodzi o runki, to szczerze mówiąc, mówiłem to wszystko w poradniku i regularnie na streamach. A może sobie dzisiaj pogadamy na temat, że tak powiem, turnieju, albowiem wiele osób zadaje sobie pytania, w jaki sposób przegląda się cały turniej, albo w jaki sposób będzie wszystko się odbywało. Także wpadłem na pomysł, że wam to wszystko omówię, tylko wyłączę taką jedną przeglądarkę, żeby nie było, żeby nie przeszkadzała. I zaczynamy. Także, moi drodzy, turniej odbywa się aktualnie jak widzieliście w filmie, w sobotę. I tak naprawdę w sobotę zaczyna się stream około godziny 14:40, ponieważ wspólnie z Iridiumem stwierdziliśmy, że i tak o 15:00 był napisany start, ale jako iż wpadliśmy na pomysł, że no ten turniej ma to do siebie, że praktycznie i tak musimy jeszcze wcześniej rozpocząć, żeby każdy się zebrał, każdy tam coś się dogadał, czy każdy się spytał, kiedy gra, to postanowiliśmy wspólnie, że po prostu to wszystko wyjaśnimy sobie o wiele wcześniej i również wpadliśmy na pomysł, żeby po prostu zrobić, że tak powiem, drabinkę dla 128 drużyn, nie 64, jak przypuszczaliśmy na początku, ponieważ na samym początku twierdziliśmy, że 64 drużyny to będzie dosyć dużo, ale z racji tego, że nagle po 2 godzinach od publikacji materiału dosłownie zaspamowaliście tak bardzo mocno komentarze, że wpadliśmy na pomysł, że zrobimy ten turniej do większego grona, ale jest pewna kwestia, o której zaraz wam powiem. A ja w międzyczasie zgankuję Mida, na szefowskiego.
A raczej go zabić nie zabijemy, ale zawsze warto go zbić do lowa. Jeśli chodzi w zasadzie o ten turniej, pierwsze dwie fazy, czy może nawet i trzy pierwsze fazy turnieju nie będą przez nas komentowane na transmisjach. Z racji tego, że wcześniej turniej 1 na 1 byliśmy w stanie skomentować praktycznie non-stop, co chwilę się wymieniając, natomiast teraz te mecze będą o wiele dłużej trwały, z racji tego, że to będzie do dwóch zabójstw, a nie do jednego. Więc wpadliśmy na pomysł z Iridiumem, że po prostu odpuścimy sobie totalnie, że tak powiem, 100 CS-ów, ponieważ te 100 CS-ów, no wiecie, w jakimś ułamku sekundy może jedna i druga drużyna farmić bardzo dobrze. I postanowiliśmy, że zrobimy mniej meczy do komentowania, a więcej po prostu do takiego skupienia swojej uwagi bardziej, ponieważ jak wiecie, 1 na 1 jest dynamiczne, kończy się w kilka minut, a 2 na 2 no tak naprawdę niektóre osoby będą tak zwanie siedziały non-stop pod wieżą i kampiły albo oczekiwały na lejta. No i powiem wam jedną rzecz, że praktycznie jeszcze się zastanawialiśmy nad takimi pytaniami, w jaki sposób mają być screeny udostępniane, także byłbym wdzięczny, jakby jakaś tam osoba, dosłownie jeżeli robi screenshota, najlepiej, żeby był to kapitan, po prostu zrobiła mi w ten sposób, jak teraz widzicie, załóżmy tabelkę, to jak jest na przykład 2-0 dla was, czy nie wiem, 2-1, czy nagle wy wygraliście jako pierwsi, czy zdobyliście pierwsze dwa fragi, to w tym momencie przez tą jedną sekundę, żebyście zrobili, nie wiem, print screena, cokolwiek tego typu i wrzucili nam na kanał. A my wracając do gameplayu, powiem wam szczerze, że my typowo będziemy się tu stakowali, bo jak widzę bottom jak zwykle intuje, także przyzwyczajenie już solo kolejki. My standardowo oczywiście sobie kupujemy bami i lecimy dalej. Jeśli chodzi o kolejne takie elementy, zakazany moim zdaniem byłby TF. Dlaczego? Ponieważ TF-em będzie taka taktyka, może nie warto o niej mówić, ale szczerze mówiąc zakazaliśmy z tego wspólnie z Iridiumem, że postanowiliśmy, że na przykład taki TF będzie zakazany, jeśli chodzi o ulty i o wywalanie się executem, ponieważ wy będziecie na przykład robili sobie 10 śmierci nawet, ale z racji tego, że to jest execute, nie jest brane to pod uwagę, więc byście się wywalali i ciągle zdobywali przedmioty, a jest to moim zdaniem trochę nie fair i postanowiliśmy, że execute również zalicza się do fraga dla drużyny przeciwnej. Bo myślę, że to jest zrozumiałe, bo to nie jest fajne, jak każdy by potem grał właśnie takim TF-em albo by pikował czy banował TF-a. Wydaje mi się po prostu, że TF byłby od razu permabanem i egzekutowanie się również się zalicza do fragów przeciwników, tak? Więc myślę, że to jest zrozumiałe, że tutaj zbytnio tego tłumaczyć nie trzeba. A jeśli chodzi o naszego zawodnika Wundera, no powiem wam, że ostatnia ta kariera, czy to G2G sobie z Mad Lions nie radziło. Jak widzicie, no kurde 20 farmy na Orna. No całkiem słabo mu idzie, nie powiem.
Odnośnie takich kolejnych etapów, co chciałbym powiedzieć jeszcze w tym filmie. Te konta, które widzicie aktualnie, nagrywamy razem, w sensie ja nagrywam przynajmniej. Ja nagrywam sobie właśnie materiał z kont, które razem wbijamy sobie na właśnie transmisjach, do których was zapraszamy pod wykrzyknik DuoQ albo w opisie będziecie mieli linka do Quandiego transmisji. A jeśli chodzi o mnie, no to wiadomo, streamy są regularnie zawsze pomiędzy godzinami 12, załóżmy 14, czy 12, nie wiem, 16, zależnie od tego, jak nam na przykład idzie, albo nie wiem, czy muszę coś załatwić, tak? Także to jest na tyle. Jeśli chodzi o kolejne rzeczy odnośnie tych turniejów, prosiłbym, aby po prostu osoby, które generalnie tam starają się jakoś tam grać do samego końca, po prostu żeby nie oszukiwały. Bo ja wiem, że zaraz zaczną się takie osoby, które będą, że tak powiem, oszukiwały w screenshotach i tym podobnych. My możemy wszystko wywnioskować, także byłbym oczywiście wdzięczny, abyście tego nie robili, bo jeżeli to zrobicie, to po prostu sperma banujemy was na kolejne turnieje i będziecie już tylko mogli je pooglądać, a nie pograć. Kolejne rzeczy są takie, o których Iridium jeszcze nie wspomniał, są następujące. Albowiem turniej 2 na 2 będzie rozgrywany na mapie Summoner's Rift, Boże, Summoner's Rift, przepraszam, na Aramie. I uwaga, na Aramie po prostu najlepiej by było, żebyście grali maksymalnie do 10 minuty byłoby spotkanie, bo nie chcę takiej sytuacji, że będzie ten jeden mecz trwał z 20 minut, może czasami nawet pół godziny. Chciałbym po prostu zrobić to bardziej szybciej, bo wiem, że musimy skomentować ponad 30 meczy, a wyobraźcie sobie, że 30 meczy razy załóżmy 20 minut, no to jest od groma czasu. Ja wiem, że są szybsze mecze i będą dynamiczne, ale czasami warto po prostu to przyspieszyć i moim zdaniem wprowadzimy właśnie kolejną, że tak powiem, kolejną zasadę, która będzie skupiała swoją uwagę na maksymalnie 10 minutach i wtedy po tych 10 minutach zliczamy farmę albo może zliczymy nawet damage, nie wiem, tureta, coś takiego. Ponieważ chcę jakoś znaleźć zwycięzcę turnieju, przepraszam, znaleźć zwycięzcę danego pojedynku w taki sposób, żeby nikt na tym nie ucierpiał, ale jednocześnie, żeby te mecze szybko trwały. Ponieważ jeżeli gramy dynamicznie, no to wiadomka po prostu szybko się eliminujemy, wracamy i znowu się eliminujemy, gitara się ma, mecz skończony. Natomiast czasami jak ktoś się wywali, to nagle ta drużyna zaczyna kampić pod turetem i jak wspominałem wcześniej, po prostu te mecze będą bardzo, bardzo długo trwać i to będzie trochę słabe.
Ale również chciałbym, żebyście się popisali oryginalnością w tym turnieju, żebyście wymyślili jakieś specyficzne combo dwóch pików, nie wiem, na przykład Iverna z Rengarem, czy jakieś, nie wiem, jakie macie zamiar taktyki, oczywiście, że tak powiem, wybierać na te turnieje. I faza banów również będzie, od razu mówię, faza banów również będzie, czyli osoby, które generalnie boją się jakichś pików albo nie chcą na coś grać, po prostu mogą banować 3 piki przed całym meczem, który się oczywiście rozpocznie. I w tym momencie macie mniej więcej łatwiejszą sytuację, bo danego pika na przykład zbanowaliście, to będzie tournament draft, czyli po prostu banujecie 3 piki tutaj, banujecie 3 piki tam i po prostu zaczynacie pikować wszyscy swoje czempiony. Akurat powiem wam szczerze mówiąc, że tournament draft to w 100% nie będzie, bo ponieważ na Aramie w 2 na 2, że tak powiem, jedna osoba będzie pikowała jednego pika, potem te dwa kolejne. Istnieje szansa, że możecie jeszcze to całe combo skontrować jakimś tankiem czy czymkolwiek innym, więc tak szczerze mówiąc, myślę, że zrobimy po prostu typowego bana z blind pickiem, który będzie miał przynajmniej moim zdaniem sens. A jeśli chodzi o tą grę, <laughs> no to powiem wam, że to jest dosłownie niesamowite, że ja sobie tak gadam, gadam i nagle widzę, że jest 6 do 4 i nagle patrzę, co jest tu nie tak. 1-0 Rammus czy ja, tam 2-0 Vladimir, spoko. 0-0 Ornn i nagle bottom. <laughs> No nie wierzę, dlaczego tak ludzie na bocie nie potrafią grać chociażby defensywnie. Naprawdę to jest masakra. Odnośnie co tam u mnie, bo też zapewne niektórzy tam zadają sobie takie pytanie w komentarzach. Powiem wam, że bardzo mocno teraz skupiłem swoją uwagę na transmisjach, do której oczywiście was zapraszam. Niekoniecznie akurat mówię, że musisz być codziennie i tak dalej, tylko powiem, że regularnie po prostu streamuję, więc jak masz ochotę, drogi widzu, w korona ferie siedzieć i nic nie robić, to możesz chociaż poglądać. <laughs> Może Valoranta wydropisz kappa i co, i tyle. W sumie ja ci odpalę Heralda na mida, tylko ja sfleszuję w niego, co?
No spoko. No możesz. Ma flesza.
Niezły flash. Właśnie, Quandy jest ze mną na mikrofonie, akurat on specjalnie tylko się nie odzywał, mam nadzieję, bo tylko słuchał. W sumie powiem wam, że akurat naprawdę Wunder się w tym meczu totalnie nie popisał, gra bardzo mocno defensywnie.
To Tiamat.
No pod Tiamat na Mundo. No to dosyć dziwnie ten zawodnik gra. Spodziewałem się tak bardziej ofensywnego, można powiedzieć, ofensywnego w zasadzie pika. Znaczy, Mundo sobie czasami radzi w tego Orna, nie mówię, że nie, ale totalnie nowa meta pod Tiamata na Mundo jest ciekawa. Nigdy nie widziałem, akurat Wunder słynie z tego, że pikuje supporty na topa, również pikuje dodatkowo jakieś niestandardowe buildy, które możecie zauważyć właśnie teraz.
To jest taki build, wydaje mi się, że ten Tiamat poleci chyba w ulepszenie Hydry, tej Titanic Hydry, która generalnie na jednego hita tam kogoś ściąga. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo jeżeli on zrobi typowo lifestealowego Mundo, to kurde, guys, to może być chyba nowa meta. Wracając jeszcze odnośnie takich spraw i tym podobnych elementów, oczywiście osoby, które chciałyby również, patrzcie, słynny gracz Rammusa eliminuje Mundo. Oh my god. Sorry Mundo. Sorry, sorry przyjacielu. Jeśli chodzi o takie typowe rzeczy, które generalnie na co dzień się zajmuję, oczywiście niektórym członkom pomagam, że tak powiem, w dywizji. Jeżeli oczywiście jakaś osoba jest tym zainteresowana, staramy się akurat na bieżąco grać jakieś tam duo queue, czy pomagać w dywizji, bo wiem, że akurat bardzo dużo osób teraz siedzi i generalnie czasami niektórzy mają problemy, bo odstają doświadczeniem i tym podobne. Służymy pomocą w postaci coachu oraz pomagania w dywizji, jak ja to wcześniej wspomniałem, tylko zainteresowanych oczywiście zapraszam na fanpage, taka krótka reklama. I co? I my lecimy dalej z meczem. Akurat powiem wam, że tutaj tak średnio, znaczy ja mogę tu wjechać, nie powiem, że nie.
Mam Arka.
Mogę tu...
To jest na sad. O.
Właśnie tutaj powiem wam, że fighty jako Rammus mamy bardzo ciekawe, bardzo obiecujące. No widzicie, typowo skalujemy się na late'a i praktycznie nawet odłamek Thornmaila powoduje, że my jesteśmy totalnymi golemami i możemy zrobić zaraz coś takiego. Czyli po prostu czekamy na sojuszników. Poczekamy po prostu, żeby typowo Kajsę zamknąć. O lol, co to zrobiło? Znaczy z racji tego, że to Sett w sumie grał, że tak powiem, <laughs> ofensywnie mega, to postanowiłem, że go zafollowuję i jak widać się udało. Problem jest taki, że my mamy totalnie 1-9 bota, ale w sumie czym się przejmować, nie? Jako my w sumie, jako mid i dżungla mamy największy impact tak naprawdę w grę, więc jak pytacie się, jakie duo queue najlepiej, że tak powiem, działa na solo kolejce, czy na duo queue, to polecam wam serdecznie grać dżunglerem pod solo lanera. Na przykład top lanera, który gra jakimś fighterem, no niekoniecznie musi być to Mundo czy Ornn, ale na przykład mówię, taki Renekton, Darius, właśnie Irelka, tym podobne właśnie postacie. O, Yasuo również jest całkiem sympatyczny, podkampienie się, to jest nawet fajne. Natomiast jeśli chodzi o takie bottomy, na przykład z top lanerem, wydaje mi się, że to jest najgorsze duo queue, ponieważ te linie są bardzo mocno od siebie oddalone. Poza tym mówi się tak czasami, że te dwie linie mają totalnie inną rozgrywkę i w sumie rzadko one się spotykają, bo spotykają się one tylko w teamfightach.
Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania odnośnie wszelakich turniejów, takich wiecie, pomagań czy czegokolwiek innego, możecie standardowo dać znać w komentarzu. Oczywiście postaram się odpowiedzieć na każdy. Oraz zapraszam na social media, które oczywiście również zostawiam wam w opisie filmu. Oczywiście jak co materiał do tego właśnie się przypominam, ponieważ jak wiecie ruszyłem z fanpage'em dosyć na bardziej mocniejszą skalę i co, i tyle. A widzicie, że Quandi sobie maltretuje niestety Wundera na Smurfie. Ten Wunder chyba coś trochę pijany.
Pijany chyba jest ten Wunder.
No akurat aktualnie jak gramy i nagrywamy, to to jest godzina 21:30, więc podejrzewam, że no tam po screamie już są chłopaki, prawdopodobnie już tam imprezują. Przez Skype oczywiście, bo nie można wychodzić. I wiecie, i wydaje mi się po prostu, że Wunder sobie coś tam w nosek wziął i próbuje jakiejś nowej mety zrobić, przepraszam. Także zróbmy sobie po prostu Heralda i skończmy ten mecz, bo szczerze mówiąc, nie uśmiecha mi się totalnie grać na 1-9, Boże, 1-9. Przepraszam, 9-1 Kajsę, która o dziwo, powiem wam, że ona może to czasami skierować, natomiast my jako Rammus praktycznie jesteśmy jej kontrą. Myślę, że sobie totalnie poradzimy z full armorem w ten mecz, bo w sumie apeki i tak nic nie biją, a z racji tego, że oni i tak mają tylko i wyłącznie jedną postać, która bije AD obrażenia, tak? Kajsa bije bardziej AD, nie? Z tym buildem.
To jest on hit, to AP. Zależy, czy dalej pójdzie, czy pójdzie pod kryta, czy pójdzie pod na przykład na shortufa, nie? To wtedy on hita całkowitego.
Wydaje mi się, że i tak będzie trochę biła mi AD, więc z racji tego...
To i to bije, ona mieszany damage bije.
No, dlatego pójdziemy sobie bardziej w oczywiście armory i postanowimy, nie no, oczywiście też złożymy resisty, takie jak Spirit, bo myślę, że i tak 0.4 Ryze oraz 0.3 Ekko nie za wiele zrobi, więc po prostu skupimy swoją uwagę typowo na armorze. Zopenujemy bota, spróbujemy tą Kajsę wyeliminować i...
Idzie pod on hita, pójdzie pod na shortufa aktualnie.
A, czyli to bardziej AP, tak?
Tak.
No, czyli jednak ten Spirit będzie dobrym pomysłem, tak mi się wydaje. Za chwilę jest smok, guys, więc skupimy swoją uwagę na smoku. To Heralda raczej nie będę odpalał, ponieważ wydaje mi się, że to jest Kajsa swoją drogą.
Spoko, spoko. Masz ją?
No mam. Jak widzicie, Kajsa znika absolutnie w sekundę. Tak samo jak <laughs> inni członkowie tej pięknej drużyny. Odpalimy sobie oczywiście, Heralda, będziemy lecieli dalej. Wydaje mi się, że możemy dalej lecieć. Ja co prawda zginę, ale... Nie, jednak przeżyłem.
Żyj.
Jest, niestety umarłem, ale widzicie, jednak było to worth, ponieważ z racji tego, że ja sfleszowałem i się poświęciłem tak naprawdę, dzięki mnie drużyna wyeliminowała czterech, poza tym zgarnęliśmy trzy turety. Praktycznie za pomocą jednego Heralda zgarnęliśmy trzy turety, w tym wydaje mi się, że również zgarniemy inhibitor. A również, jak widzicie, Wunder dalej walczy na topie. On akurat nie wie, że jego drużyna bardzo mocno dostaje.
Przegrywa gra.
No dosłownie przegrywa grę. On, mówię, toplanerzy mają totalnie inną metę i oni walczą do samego końca. Akurat tak się składa, że walczy się do samego końca pierwszego tureta, ale z racji tego, że Mundo już go nie posiada, dalej próbuje się utrzymywać. Jest to niesamowity zawodnik. I zobaczcie, ta Titanic Hydra, jak można powiedzieć, całkiem fajnie działa. On fajnie splituje, teraz Ornn jest mega do tyłu i co? I my w tym stanie jesteśmy dosłownie... Czy wy zrobiliście mu smoka? Już myślałem. Już myślałem, że moja drużyna zrobiła smoka przeciwnikom, ale jakoś się udało. No i co? I w sumie zaraz postanawiamy chyba z Quandim wbić się chyba w pięciu i skończyć grę, no bo wydaje mi się, że nie ma co tego przedłużać. I tak Kai'Sa prawdopodobnie będzie one-shotowana totalnie, z racji tego, że ty masz raz, dwa, trzy, cztery w sumie przedmioty.
Nie będzie. Jeszcze Medajka teraz wjeżdża. O, w tym momencie.
Ciekawi mnie, czy ja ją mogę zone-shotować z takim stanem buildu, jaki posiadam. Wydaje mi się, że tak, ale musi Nautilus być właśnie z daleka od Kai'Sy, ale jak widzicie, byłem gdzieś tutaj na Wardzie i nagle Ekko z Ryzem zmierzał.
Powiem ci tak, Michael, jeszcze gra Luna Hell of Blade ma przyspieszone autotaczki, ona się w sekundę cię zabija, będzie taki atak speed miała.
No wiem właśnie, wiem. Dlatego ja właśnie staram się na początku zbudować trochę armora i teraz właśnie leciałem w Resista, co całkiem spoko wygląda w tą grę. Mundo co prawda zabił, jak widzicie Wunder to tam już trochę wytrzeźwiał i zaczyna budować Resista, całkiem mądrze, jeżeli chodzi o nasz team. Szkoda, że nie zraszował buta w... dopiero jeszcze, przepraszam, nie zbudował buta do końca w 20 minut gry, ale spoko, spoko. Jakoś tam nadrabia farmą, myślę, że jak się cofnie, to kupi sobie właśnie te merkurki czy tabole. Nie wiem aktualnie pod co on będzie grał bardziej. Wydaje mi się, że poleci totalnie kontrę Quandiego.
A to i tak mi nic nie pomoże.
A może mu pomoże, może nie wiesz.
Nie.
Dobra. Wunder próba wyeliminowania supergracza i zniszczenia jego kariery we sporcie. Próba numer 2. No i jak widzicie, niestety, sorry, ale Rammus niestety niszczy marzenia.
Mad Lions better.
<laughs> Mad Lions better. A jeśli chodzi o takie elementy, guys, ostatnimi czasy się kłóciliście, dlaczego gram ciągle Rammusem i tak dalej. I czy nie nudzi mi się ta postać. Może odpowiem to również w tym filmie, bo jakoś taki materiał, który widzicie, czasami warto nagrać, ponieważ możemy sobie tutaj pogadać, tak for fun sobie pochillować i w tym momencie gramy sobie jeszcze totalnie jakąś postacią i sobie właśnie spędzamy przyjemnie czas.
I powiem wam tak, Rammus mi się nigdy nie znudzi, ponieważ jest to mój styl gry, czyli typowe wbijanie się w pięciu i przeżywanie. O kurde, co tam się stało.
Właśnie nie wiem, czy pól mi zadziałał.
I wiecie, i po prostu lubię nim grać z racji tego, że jest to mój styl gry. Ponieważ ja lubię, jak wspominałem przed chwilą, tanki, lubię się wbijać w pięciu i jeszcze przeżywać, a Rammus, nie oszukujmy się, jest 1 do 1 tą właśnie idealną postacią. I praktycznie jestem w stanie im kierować prawie każdą grę i nawet zrobić większy damage niż jakikolwiek assassin w mojej drużynie. Co jest w sumie fajne i dosyć przyjemne. Dodatkowo pragnę dodać, że jest mega prosty, więc użytkownicy, którzy chcą na początku nauczyć się dżunglę, polecam Rammusa z racji tego, że on jest mega prosty. Po prostu ogarniecie sobie jakieś timingi, ogarniecie, w jaki sposób najlepiej clearować i potem możecie znaleźć jakąś alternatywę, która może działać. I wiecie, dobra, my sobie zmutujemy wszystkich najlepiej, bo po prostu nie da się słuchać tych ludzi naprawdę. Jakoś nie lubię, guys, mieć na sobie pingów, a jak wiecie, ej, w sumie oni wygrywają ten WUNDER całkiem. Na początku śmialiśmy się z tej hydry, no a teraz widzicie, że to zaczyna powoli działać i kurde, zaczynam się martwić o tą grę. Szczerze mówiąc, ten Mundo pod splita totalnie carry. Oj, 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 ale widzę, że tu jeszcze większe carry było z zawodnika numer ADHDG 78.
Dwa. <laughs>
Jak zrobił pięknego double killa na midzie i nikt się tego nie spodziewał, że Wladimir z 14-2 i 200 farmy tak bije w 22 minucie. <laughs> Kajsa się tego totalnie nie spodziewała. Nie spodobał się jej również ten damage, który jej zaproponował Wladimir ze swojej osoby. I co? My kończymy sobie tą grę prawie, że przez mida, w sumie no możemy przez mida lecieć, no.
Drugi hit bierzemy? A, proszę.
Także my sobie zrobimy właśnie kolejny inhibitor. No jak mówię, po prostu będziemy próbowali to z Quandim skończyć, bo szczerze mówiąc, wydaje mi się, że to jest idealna pora. Poza tym zauważyłem również po statystykach totalnie kanału, że wy praktycznie nienawidzicie, znaczy nienawidzicie, no lubicie, ale
Penta? A ty nie żyjesz.
akurat nie przepadacie za półgodzinnymi materiałami. Ej, penta. Penta.
Nie mam W.
A, Ignite dostałeś, szkoda.
No, bo się zrozumiał.
Ale nice try, nice try.
Dzięki.
Dobrze leci, dobrze leci. Z racji tego, że wy nie przepadacie za jakimiś tam półgodzinnymi materiałami, próbuję najszybciej to skończyć, jak mogę. Mam nadzieję oczywiście, że jak tak powiedziałem, to nie będzie kolejne 20 minut gry, bo z reguły tak najczęściej jest.
Nie, teraz idziemy i kończymy.
Ale widzicie, ten WUNDER całkiem ciśnie tego Orna, totalnie go ścisnął, zraszował Spiryta, zraszował sobie Titanic Hydrę na melee only, pamiętajcie, na melee only jest Titanic Hydra. Czyli idealnie po prostu WUNDER przeczytał te przedmioty i złożył sobie coś idealnego na swoją postać. I wydaje mi się, że Całkiem w pytkę mu wyszło. Jeżeli chodzi o rangę, guys, bo pewnie pytacie się, na jakiej randze gra teraz aktualnie Wunder. Jest to, wydaje mi się, że próg Silvera Golda.
Ci powiem, Silver 3, 3, 2, Gold, Silver 3.
Oj, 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 zestylował. Skupiłem się na tym, co mówiłeś i oj, oj, oj. To ta...
Ajajaj.
Ajaja. Jakby co, guys, spokojnie, bo my jesteśmy po ciężkim dniu w pracy i powiem wam szczerze mówiąc, że już totalnie nie ogarniam tych smite'ów, ale akurat, no trzeba dać im szansę, no nie oszukujmy się, trzeba dać im szansę, trzeba spróbować tego Wundera, znaczy niekoniecznie pokierować, chciałem powiedzieć, ale chciałem, żeby pokazał swój ząb w tej grze, o, to jest dobre słowo. Nie no, tak naprawdę możemy już to skończyć, bo wydaje mi się, że pomimo iż Wunder nie ma dwóch inhibitorów, to i tak jednak Wunder próbuje dalej splitować topa, a to nie oszukujmy się, jest to słabe.
No chodź.
Chyba że robimy Nashora. Nashor też jest całkiem ciekawy teraz. Bo powiem ci, że jesteśmy tutaj tylko we dwójkę. <laughs>
Tak, zobaczyłem. Nie wiem, wystarczy w Kajzę wejdziemy i Kajzę zabijemy.
Ja wiem, ale uważaj teraz. Ja mogę wrócić, nie? O, Eko. Kajsa jest w tym miejscu.
Dobra, bez arki Nautilus.
Dobra, ja jadę w Kajsę.
Dobra, no <laughs> Nautilus mnie zonuje.
No nie mam jak, no nie mam jak, niestety.
Kajza bez arki, a ciebie bez zoni.
No ja przeżyję na luzie.
Ja żyję nadal.
Penta?
Nie zabieraj mi. A Kajza żyje? No nic nie zrobię.
No Kajsa dalej żyje, ale ja ją będę gonił spokojnie. Ja mogę zginąć, co prawda.
Polak nie odpuści.
Co prawda, no. A Wunder nie wiem, kiedy się tak szybko wywrócił. Wydaje mi się, że Wunder powinien dłużej żyć, ale możliwe, że Mundo niestety jest postacią, która potrzebowałaby zmian. Także dziękuję wam za oglądanie. No niestety Wunder się nie pokazał w tym meczu. 2-4-6 zrobił. Totalnie chyba ta impreza go pochłonęła. Także dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i zapraszam również na inne tego typu materiały. Z tej strony Maikel, dziękuję, do zobaczenia, na razie, strzała. Chcesz coś powiedzieć na koniec?
I z tej strony Quanti, pa.
Nara.